Taka fajna gazeta mi dzisiaj wpadła w ręce, zupełnie przypadkiem. Ukazywała się Katowice Bielsko-Częstochowa. W sensie województwa takie. I to jest artykuł. Violetta Villas. Zostałam oblana gnojówką. I tu jest parę jakichś takich różnych dziwnych rzeczy. To jest, to jest tylko fragment tego wieczoru, nie? Jedna strona się ostała. Za dużo aptek. Złodzieje samochodów aktywni. Lepiej pić niż oddychać, czyli no, powietrze ciężkie na Śląsku, a kranowa czysta. A to jest dobre. Goła pani w wannie za pancerną szybą. Rozebrane panienki za pancerną szybą można, by, można już oglądać także w Bielsku Białej. Dziewczyny sprowadzono z innych miast, zaś minutowe spojrzenie na każdą kosztuje dwanaście tysięcy złotych. Chyba że ktoś życzy sobie seans pod tytułem Dama w kąpieli, czyli dziesięć minut patrzenia na nimfę w wannie za jedyne sto pięćdziesiąt tysięcy. Właściciele lokalów zapowiadają, że zrobią z tej ulicy prawdziwe centrum erotycznej rozrywki. Pożyjemy, zobaczymy. Bielsko-Biała. Ty, kaj to było? Na Cechowej pewnie. szesnastego lutego dziewięć trzy. No a na drugiej stronie z kraju. Prezydent Lech Wałęsa podpisał wczoraj ustawę o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży. No Lechu. O, a tu Imperium. Sosnowiec. Koło kopalni Juliusz. Miedź. Klasa pierwsza, dwadzieścia osiem tysięcy. Klasa druga, dwadzieścia siedem. Ceny powyżej dostaw dwóch ton. Brąz, mosiądz, nikiel. Zatrudnimy sekretariatkę z terenu Zagłębia. Znajomość niemieckiego. No. Taki fragment gazety mi się trafił. <laughs> Dziwny. W dziwnym miejscu. Magicznym miejscu. Nie, Cykor? Halo? Halo? No.